Cześć! Dzisiaj idziemy właśnie z autem do mechanika, ale na początek chciałbym wam coś powiedzieć. I niedawno był opening legendarnych Starzdowów Brawl Stars, bo mój pancio jest fanem tej gry. No i tak się ucieszył właśnie z tej postaci Cordeliusa, że musiał już go pokazać na YouTubie. Tak się ucieszył. To jest jego jedna z ulubionych postaci, a drugą tą postacią jest Nani. I pancio uważa, że jest słodka, ale Cordelius u niego jest dobry. Kiedy jego ulubionym zadymiarzem był Kitek. <laughs> Ja taki Kitek trochę jest. Ale to jest nie z jego tableta, tylko z inne i z telefonu. No, telefonu, z profil. Na górze jest taki przycisk zadymiarza, ale dobra, nie rozwijajmy.
No widzę, są niestety poważne problemy. Bo trzeba wymienić borsuk napędu i jeszcze stawić nowy olej, to około 9 godzin są w stanie dostarczyć olej i 10 nowy taki napęd. Czyli auto teoretycznie jedzie teraz bardzo powoli, czyli bardzo się nie nadaje, jakby ktoś się śpieszył.
No to co zrobimy?
Mam dla was inny samochód. Oto i on.
I trochę taki dziwny, no, ale ładny. Przejdziemy się nim. Ja w ogóle patrzę teraz do tyłu, tu jest silnik z tyłu. No i właśnie już jedziemy z samochodem. Te... Jej, jak on mocno <laughs> mało nie doszło do wypadku. Ej, mało nie doszło do wypadku. To nagle moja mama kieruje. O nie, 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 nie. O nie, coś się chyba stało. O nie, przez okno chyba widać, że silnika nie ma. Czy on wleciał do tamtej budki? W ogóle widzę, że <laughs> do silnika. Widzę, że my mamy światło wybite.
Słuchajcie, no bo jak się z tym prądem styknie ten silnik, czyli olej, no to pójdzie do eksplozji połowy miasta.
O nie!
Właśnie to jest część bogatsza miasta, a tamta część biedniejsza, jak się styknie z tamtym prądem, to cały Kocioland będzie w stanie obumarły.
O nie, nie możemy na to pozwolić.
No i podróż prowadziła.
Ehehe. Dobra, dzwonię po straż pożarną, ale póki to jeszcze nie wybuchło. Jeju, co tu się stało? Pół Kociolandu wybuchło.
Dobra, straż pożarna już na szczęście jest. Dobra, gasimy ogień. O nie, znów troszeczkę nam się pali. Chwila, woda to gasi. W sumie to dość oczywiste. Dobra, lecimy do bardziej z wodą. Helikopter.
Jeju, aż się już ciemno od tego wszystkiego zrobiło. Jejku, już prawie na moją lulę szło. Sorry, że taki długi ten film, ale prawie moja lula by eksplodowała, bo jesteśmy w tej biedniejszej części miasta, nasz dom. No, jeśli wam podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Bardzo przepraszam za taki długi film, bardzo przepraszam. I dobranoc.